A teraz mamy nowość. Tu też nie było długi czas kluczy. Mieszkanie jest rewelacyjnie położone względem słońca. Potężne pokoje, prawie 100 metrów kwadratowych. Balkon sporawy z przecudownym widokiem. Jesteśmy w Beniopie, czwarte piętro bez windy. Ekstra cena 38 tysięcy euro. Wiadomo, remont trzeba tutaj zrobić solidny, ale te metry pozwalają na sporo, sporo do zrobienia. Widoczki na góry, jak już mówiłem.
Nada, yo se lo digo a él para que.
Dzwońcie, piszcie.
Ahora le paso el teléfono de Alex.
Beniopa, Gandia.
De todas formas, lo voy a llamar yo ahora que tengo que ir a enseñarle una cosa.
Czwarte bez windy. 38 tysięcy euro.
¿A qué hora tiene?
Pozdrawiam.